Dzień dobry Państwu, witam po krótkiej przerwie i dzisiaj jeszcze nie regularny komentarz, ale zaproszenie. Otóż, proszę Państwa, w gminie pierwszej Związku Narodowego Polskiego na ulicy, przy ulicy Judson numer siedemdziesiąt jeden odbędzie się trzynastego maja o godzinie piątej spotkanie z niezwykłym, bardzo ciekawym człowiekiem, na które, na które zapraszam Państwa prywatnie, bo to nie ani Goniec tego nie organizuje, ani ja nie mam z tym nic wspólnego, oprócz tego, że no przyklaskuję i bardzo mi się to podoba i, i, i tam będę. I oczywiście Państwa chciałem też zachęcić do tego, abyście Państwo tam przyszli. Spotkanie z mecenasem Jerzym Kwaśniewskim, obrońcą Polski i Polaków, obrońcą sprawy polskiej, człowiekiem, który prezesuje Ordo Iuris, a jest to fundacja, która jest niesamowicie zasłużona właśnie dla obrony wolności, dla obrony rodziny, dla obrony życia. I to nie tylko w Polsce, ale również w, na arenie międzynarodowej, w organizacjach O N Z, gdzie działa, w Unii Europejskiej, to znaczy nie gdzie działa, bo nie jest częścią O N Z oczywiście, ale na forum tych organizacji stara się właśnie bronić tych wartości, o, o, o których mówiłem. I dlatego jest to fundacja niesamowicie potrzebna, a i też pokazująca, w jaki sposób można jeszcze, na ile się da, skutecznie w dzisiejszym świecie działać, na ile można sypać piasek w szprychy tej neomarksistowskiej rewolucji, nie tylko obyczajowej, społecznej i tak dalej, no ale też rewolucja, która godzi w życie ludzkie, zagraża po prostu poczętym ludziom, zagraża osobom w wieku starszym, schorowanym i tak dalej. Proszę Państwa, jeżeli te wartości są Państwu drogie, proszę przyjść na to spotkanie i myślę, że nie zawiodą się Państwo rozma- rozmawiając i słuchając mecenasa Jerzego Kwaśniewskiego. Jeszcze raz, trzynastego maja, sobota, lokal Gminy Pierwszej Związku Narodowego Polskiego na Judson. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie żadnych problemów z lokalem i w ostatniej chwili nikt nie będzie lokalu odmawiał, jak to miało miejsce Kilka ładnych ty- tygodni temu. No, gościmy naprawdę zasłużonego Polaka, zasłużonego człowieka, zasłużonego dla sprawy polskiej. Mówię zawsze bohatera kontrrewolucji, bohatera walki z tą antykulturą, która się nam dookoła rozplenia. rozplenia. Zapraszam.